THAAD, amerykański system antybalistyczny, antyrakietowy, i jest to ten najniższy poziom, jeśli chodzi o te amerykańskie systemy antybalistyczne, antyrakietowe, i najniższy w znaczeniu, że zwalcza balistyki, rakiety balistyczne, kiedy już wchodzą w te niższe warstwy atmosfery, w tej ich terminalnej fazie lotu, czyli wtedy, kiedy już no, mają niedługo trafić w cel. I może się wydawać, że najniższy poziom to tak jak w Patriocie ten pułap do na przykład kilkunastu, dwudziestu kilku kilometrów. Nie. THAAD to zupełnie inna liga, zupełnie inny system, zupełnie inna warstwa obrony przeciwlotniczej, yy, rakietowej. To nie jest narew, to nie jest Patriot. Tutaj mówimy o tym, że te rakiety antybalistyczne, które używa THAAD, mają możliwość operowania na pułapie do stu pięćdziesięciu kilometrów oraz ich zasięg to przynajmniej dwieście kilometrów. To jest po prostu zupełnie inny poziom, zupełnie inne możliwości. I tak ta terminalna faza, czyli ten koniec lotu rakiet balistycznych, to właśnie nawet sto kilkadziesiąt kilometrów. Pamiętajcie, że balistyki potrafią lecieć na wysokości kilkuset kilometrów. I THAAD jest przygotowany, ma możliwość zwalczania rakiet balistycznych krótkiego, średniego i pośredniego zasięgu. Jeśli chodzi o te rakiety dużego zasięgu, czyli I C B M o zasięgu ponad pięć i pół tysiąca kilometrów, to tylko częściowo jest w stanie je zwalczać. I może przejdźmy do tego, że THAAD to oczywiście system mobilny. Wyrzutnie to są wyrzutnie, które są osadzone na ciężarówkach Oshkosha. Tutaj mamy na takiej jednej wyrzutni od ośmiu do dziesięciu tych antybalistyków, tych rakiet. Najczęściej obecnie osiem. W jednej baterii znajduje się od sześciu do dziewięciu takich wyrzutni. Do tego oczywiście mamy mobilne stanowiska dowodzenia, łączności, radar A N T P Y dwa, też mobilny i co oczywiste, łączność pomiędzy wyrzutniami, wozami dowodzenia, łączności radarami prowadzona jest w sposób radiowy. Tutaj trzeba pamiętać, że one są porozrzucane w odległości często dwudziestu, nawet dwudziestu kilku kilometrów, żeby nie tylko pokryć dany obszar, ale też żeby w łatwiejszy sposób je zabezpieczyć. I każda taka wyrzutnia posiadająca od ośmiu do dziesięciu rakiet ma rakiety, które nie posiadają głowic bojowych. Tutaj trzeba pamiętać, że te rakiety zwalczają te rakiety balistyczne, czy też już głowice bojowe przenoszone przez te balistyki, które mogą one naprowadzać na odpowiedni kurs i każda taka rakieta balistyczna może mieć kilka tych głowic bojowych i one zwalczają te rakiety i te głowice w sposób kontaktowy. Może tutaj nie nazywajmy, nie mówmy, jak to brzmi po angielsku, ale tu ta rakieta, ten antybalistyk ma w sposób fizyczny uderzyć w głowicę albo w rakietę. Może się wydawać, że to jest nieskuteczne, że potrzebna jest jakaś głowica bojowa z jakimś ładunkiem wybuchowym. Nie. Tutaj, kiedy mamy dwa obiekty i każdy z nich porusza się z prędkością kilku tysięcy kilometrów, no to tu nie trzeba nic więcej. Sama ta energia, która powstaje w czasie tego uderzenia, jest wystarczająca. Tutaj zwalczanie tych celów polega na ich uderzeniu. I tu, gdy chodzi o te rakiety antybalistyczne, to one mają długość sześć metrów siedemnaście centymetrów, trzydzieści cztery centymetry średnicy, masę około dziewięćset kilogramów, są w stanie osiągnąć prędkość Mach osiem i dwie dziesiąte, czyli około dziesięć tysięcy kilometrów. Tak, tu już mówimy o prędkościach hipersonicznych i one mają pułap stu pięćdziesięciu kilometrów oraz zasięg przynajmniej dwustu kilometrów. Tu niektórzy podają, że troszkę więcej. Oczywiście są to rakiety jednostopniowe i one mają własne systemy naprowadzania oraz są naprowadzane przez te systemy naziemne. Nie tylko przez radary, ale również na przykład tutaj systemy satelitarne również w tym pomagają. To nie jest tak, że mamy tylko jedno źródło informacji, tylko ten radar A N T P Y dwa, czy też zdajemy się tylko na systemy radarowe i czujniki podczerwieni w tych rakietach antybalistycznych. Tu tych źródeł jest dużo. Dodatkowo ten system thaad może używać nie tylko tych rakiet własnych, ale może wykorzystywać na przykład P A K trzy M S E z systemu Patriot. Ponieważ wiemy, Wiemy, nie wie, wiemy, nie wiemy. Ja już wiem, wy zaraz będziecie wiedzieć, że w przypadku Patriotów, które wykorzystują radary, które są do tej pory używane, one nie były w stanie wykorzystywać wszystkich zdolności tych najnowszych rakiet do Patriotów P A K trzy M S E. Dopiero te obecnie wprowadzane radary, tak te, które też kupiliśmy, te, które są obecnie testowane i wdrażane do produkcji, będą w stanie w pełni wykorzystać te paki trzy M S E. I thaad też je może używać, ponieważ one również mają dosyć dobre zdolności do zwalczania na przykład balistyków. No nie takie jak te rakiety, które znajdują się na THAAD-ach, ale jednak. Więc po kolei. Mamy system, który może być transportowany drogą lotniczą, tylko że to nie jest Herkules, tylko C pięć albo C siedemnaście, czyli te najcięższe samoloty transportowe, jakie posiadają Amerykanie. Tutaj ta bateria posiada pewną ilość wyrzutni, ona może być zmienna. To nie jest tak, że Musi być sześć, czy też musi być dziewięć. Do tego pojazdy, które zapewniają i wykrycie tych celów, i zarządzanie tym wszystkim, i tak dalej, i tak dalej. No, jak każdy system obrony przeciwlotniczej. Tutaj ten bardziej rozbudowany, większego, średniego i dużego zasięgu. I to może być przerzucane po całym świecie. Amerykanie mają siedem baterii, ósma jest teraz tworzona. Do tego mamy Emiraty i Saudów, które je posiadają. I taki system oczywiście po rozwinięciu jest w stanie wykryć za pomocą własnych środków, ale też korzysta z dodatkowych mm, źródeł informacji, między innymi satelitarnych, ale nie tylko, nadlatujące rakiety balistyczne oraz głowice, które już zostały przez nie, przez te rakiety naprowadzone na odpowiednie kursy, wykrywa je, identyfikuje i w odpowiednim momencie wystrzeliwuje rakiety antybalistyczne, czy te, czy te antygłowicowe, które mają odpowiednią prędkość, odpowiednie możliwości manewrowania. I jest dużo obliczeń. Tutaj spróbujmy obliczyć, żeby doszło do spotkania dwóch obiektów poruszających się z prędkościami na przykład jeden osiem tysięcy kilometrów, drugi dziesięć tysięcy kilometrów i które oczywiście, i które oczywiście są pod wpływem tych warunków zewnętrznych, czyli atmosfera, tarcie powietrza i tak dalej, i tak dalej, żeby doszło do spotkania tych dwóch obiektów. I tak, tu bardzo często, podobnie jak na przykład w przypadku innych systemów do zwalczania zagrożeń lotniczych, rakietowych i innych, nie wystrzeliwana jest jedna rakieta, antyrakieta, antybalistyk, tylko na przykład dwa od razu. Tu nie ma czasu, tu są nieporównywalnie krótsze mm, czasy reakcji niż na przykład ma taka Narew, czy też no nawet Patriot, nawet Patriot. No i wtedy, kiedy ta rakieta, czy też głowica wchodzi w, te, w tą fazę terminalną, czyli po prostu już musi kierować się do celu, już na przykład przeciwko na przykład jakiemuś miastu, czy też tamie, czy czemukolwiek innemu, no dochodzi do wystrzelenia antyrakiet i one są w stanie zwalczać no właśnie w tej terminalnej fazie, na tym już najniższym poziomie, czyli na przykład kilkudziesięciu, stu kilkudziesięciu kilometrów nad ziemią te balistyki. Ja tu się troszkę śmieję, ale my najczęściej mówimy o systemach, które mają nieporównywalnie mniejsze możliwości. To jest zupełnie inna liga. Nasz Patriot oczywiście z tym L T A D A M-em, tym nowym radarem, nie wiem jak to w skrócie powiedzieć, żeby ładnie zabrzmiało, S P A C trzy M S E będzie miał dosyć dobre możliwości. Tylko że to nie jest ten poziom.
I tak, my myśleliśmy o systemach tego typu, dużego zasięgu, już o pełnych zdolnościach antybalistycznych, czyli program Wisłoka, no ale myśleliśmy, to jest drogie. Aha, tak, wprowadzenie do służby rok dwa tysiące siódmy. Jeśli chodzi o to, ile wyprodukowano tych rakiet, one osiem lat temu kosztowały dwanaście milionów sześćset tysięcy dolarów, to ich do tej pory wyprodukowano na pewno dziewięćset. Ta produkcja trwa, tylko najprawdopodobniej nie przekracza stu sztuk rocznie. A pamiętajcie, że to systemy już użyte w sposób bojowy. W jednym przypadku użyto stu kilkudziesięciu rakiet w czasie jednej obrony przeciwko tym balistykom. Może nie przeciwko, nie w trakcie jednego ataku, tylko w czasie kilku dni ataków, ale mówimy tutaj o stu kilkudziesięciu użytych rakietach. Co często było właśnie podnoszone, nadal jest, że w ten sposób zużyto około jedną czwartą tych środków. Co też oczywiście daje nam mm, wiedzę, jak kosztowny był to proces. Tu mówimy o dwóch miliardach, tak no, mniej więcej dwóch miliardach, żeby zwalczać te zagrożenia. Czyli system ten najniższy w przypadku tych antybalistyków. Pamiętajmy, że są też prowadzone prace, może istnieją systemy, które są w stanie zwalczać te balistyki również w tej fazie, kiedy one są te kilkaset kilometrów nad powierzchnią naszej planety, kiedy poruszają się z prędkością nie Mach osiem, ale na przykład z prędkością już Mach dwadzieścia pięć, Mach dwadzieścia, <laughs> czyli mówimy już, no ale to już może kiedyś o balistykach porozmawiamy. Wiem, że to się nie obejrzy, ale temat bardzo ciekawy. Ok. I tak, ten thaad nie jest w stanie bronić na przykład dużego całego państwa. To nadal jest obrona mm, obszaru. Duże miasto, jakieś niewielkie może państwo, ale naprawdę niezbyt duże, to taka bateria właśnie jest w stanie to obronić. Pamiętajcie, że zasięg dwustu kilometrów nie oznacza, że dwieście kilometrów w tą, w tą, w tamtą i tu jest broniony teren. Te kółka, które sobie rysujemy, ja też często to powtarzam, że rysuję, to nie to. Więc bardzo mobilny, można go przerzucać drogą lotniczą, szybko rozstawialny, o bardzo dużych zdolnościach, tak też chroniony przez inne systemy, ponieważ pamiętajcie, że te systemy nie są w stanie zwalczać w skuteczny sposób takich innych zagrożeń. Na przykład, oczywiście na upartego by można, ale jeśli chodzi o rakiety manewrujące, jeśli chodzi o inne tego typu systemy, które zagrażają temu thadowi, one są zwalczane na przykład przez Patriota. Tak, tutaj przy rozwiniętym thadzie trzeba mieć system, który zabezpiecza ten system wyższego piętra.
Tak to wygląda, wiele osób się dziwi, ale tak to właśnie wygląda. I ten system jest w stanie dzięki własnym zdolnościom, ale też korzysta z zewnętrznych źródeł, właśnie wykryć, zidentyfikować, opracować odpowiednie koordynaty i używając swoich antyrakiet zwalczać te zagrożenia. I tak tutaj naraz na przykład tych balistyków, tych głowic może być czterdzieści kilka, maksymalnie w wariancie tym najbardziej optymistycznym, czyli jedna antybalistyczna i jedno trafienie, w rzeczywistości około dwudziestu kilku. Ponieważ należy się liczyć z tym, że przeciwko jednej głowicy rakiecie balistycznej trzeba użyć dwóch rakiet antybalistycznych. To daje nam pojęcie, jak dużym zagrożeniem są właśnie balistyki. No ale może o tym kiedyś właśnie porozmawiamy. Bardzo ciekawy system, bardzo chętnie widziałbym go w, na naszym wyposażeniu, czy to będzie thaad, czy coś e, podobnego, tylko że koszty naprawdę to jest potęga. To są potężne kwoty. Dlatego cieszy, że miejmy nadzieję, że te nasze paki trzy M S E plus te radary L T A M D, które będziemy mieć w naszych Patriotach, no, żeby nigdy nie musiały być użyte, ale one dadzą nam pewne zdolności w tej materii. Okej, kończmy. No to jako taka ciekawostka i pamiętajcie, tutaj mówimy o środkach, które, tych zagrożeniach, które rozwijają prędkości potężne. Często się mówi, że hipersoniki naprawdę robią robotę, te kilka machów, tysiące kilometrów. Balistyki potrafią to od kilkudziesięciu lat. Tylko że kiedy mówimy o hipersonicznych środkach, to najczęściej mówi się o tym, że on nie będzie leciał wysoko i dopiero trafiał w cel, tylko mówimy o czymś, co będzie mógł lecieć na niedużej wysokości, będzie o wiele trudniejszy do wykrycia. I w przypadku hipersoników pamiętajcie, że to nie chodzi o to, że on się porusza z prędkością hipersoniczną. On jeszcze musi być w stanie trafić w coś z zachowaniem tej prędkości hipersonicznej. Co z tego, że masz hipersonika, który przed celem musi zwolnić do prędkości, w przypadku której może być wówczas zwalczany przez systemy na przykład obrony przeciwlotniczej mm, średniego zasięgu, takim jak jest Patriot, ponieważ tak, Patriot to średni zasięg. Koniec, nie rozgaduję się, ponieważ znowu popłynę. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Wiecie coś więcej? Sekcja komentarzy. Dziękuję, że oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, wspieracie. Czyli Patronite, możliwość postawienia symbolicznej kawy, link w opisie, komentarz z super podziękowaniem, funkcja wspieraj. Bardzo Wam za to dziękuję. Dziękuję też za to, że zaglądacie na kartę społeczności, jak coś wrzucę z moich pozostałych kanałów, na mojego Xa, gdzie raczej coś podaje, podaję niż piszę. Więc jeszcze raz dzięki za to, że jesteście. Dziękuję, że oceniacie, komentujecie, subskrybujecie i polecacie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.